Damian Skarżyński przedstawia projekt XCOM Enemy Within. Powrót do formy. W rolach głównych wystąpili szeregowy Paul Urban, szeregowy Dariusz Pasek, Joanna Skarżyńska oraz Paweł Menderak. Witam w kolejnej misji z cyklu XCOM Enemy Within. W ostatniej misji wreszcie nam się udało ją ukończyć. Teraz pojedziemy prawdopodobnie na bardzo trudną misję o bardzo wysokim stopniu trudności do Argentyny. Dobra. Mamy pewnie żołnierza wsparcia, któremu damy w wyposażeniu apteczkę. Straciliśmy snajpera. Ale tu mam jakiegoś nowego żołnierza, którym będzie Paweł Menderak. Menderak, okej. Dobra, damy polski mu język, niech gada po polsku. Dobra, zbroję może damy Pawłowi jakąś inną. Kolor na pewno inny. Dobra, nie, dajmy, żeby był jakiś inny, jakiś bardziej wesoły ten kolor. Ojej, ojej. O, będzie taki brudna, taka zgnita zieleń. Spoko. No i Paweł będzie biegał może w czapeczce jakiejś. Może będzie w czapeczce biegał. Dobra, będzie czapeczka. Okej, mamy Pawła. I Pawłowi damy skopa. Skopa. Straciliśmy snajpera naszego, który miał awans już zapewniony. Niestety tak coś też się zdarza. Szturmowiec będzie... Dobra, jedzie Joanna, Paul Urban, Dariusz Pasek i Paweł Menderak. I mam nadzieję, że tym razem obejdzie się bez problemu. Choć jest to bardzo trudna misja. Pewnie z 10 obcych, jak nie więcej. Ale czas najwyższy, po prostu mówię wam, czas najwyższy jest zacząć grać tak, jak to przyzwyczaiłem was w poprzednich sezonach. Grać dobrze.
Teren misji w polu widzenia.
Czas na poprawę naszego sytuacji.
Powinniśmy ruszyć do Argentyny. Zdaje się, że tam zagrożenie jest najpoważniejsze.
Kurde, znowu jakaś nowa mapa. Jakaś nowa mapka.
Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
No i znowu kasy za nie dostaniemy za tą...
Uderzeniowy 1, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w SD. Nie ryzykujcie.
No dobra, idziemy. Kompletnie nie znam tej mapki. Tu jest... A, tu jest jakieś podwyższenie, dobra. To może tak lepiej by było do tego podwyższenia pójść. A, tu mamy tę pierwszą tą bombkę. Spoko. Pójdziemy w tą stronę.
Wilco. Visual on the goods.
6 tur tutaj na tą bombkę. Drugą widzimy gdzieś? Nie, drugiej nie widzimy.
Zrozumiano. Ruszam.
Dobra. Jeden. Tutaj Asia niech zostanie na razie tam.
No to biegniemy.
I Paweł pójdzie razem z tym. Straciliśmy naszego dowódcę, który miał ten medal jakiś. Ale tak się zastanawiam, dostaliśmy medal w ostatniej
I'm Overwatch.
No chodźcie, brudasy.
misji, czy nie? Rzuciło wam się to w oczy? Bo ja jakoś to przegapiłem. Jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tych medali.
Zaraz tam będę.
Spoko. Nikogo nie widzimy.
Idę.
O, jest tam kolejne. Dobra, już widzę ten kolejne. Przynajmniej wiemy, którędy będziemy szli. To jest, jest mapa, nie, to jest koniec mapy, to raczej nie powinno nam się tutaj nic wydarzyć.
10-4.
Idziemy w tą stronę. No i Asia... O kurde, Asia nam została trochę z tyłu.
Rozkaz.
Ale może spokojnie chyba tutaj podejść. No dobra.
Broń pogotowia. Wypatruję nieprzyjaciół.
Co dalej? O, coś tam jest.
Cicho tam. Słyszeliście coś?
I'm on it, Commander. Visual on the goods.
Zobaczmy. Dobra, na pewno
Tak jest. Wykonuję.
widzimy już to kolejne urządzenie, które nazwaliśmy jako MELD.
Zabieram cię. Już idę.
Dobra.
Przechodzę na pozycję.
Wypatruję wroga. Overwatch.
No chodźcie, brudasy.
Dobra. Jest nieźle. Tylko że kurde, martwi mnie trochę, że ich nie widzę, żebyśmy się w jakąś pułapkę znowu nie nadziali. Znacie obcych, wiecie, że oni to są mistrzami w zakładaniu na nas pułapek.
Rozkaz.
Okej.
A z drugiej strony Wyłączmy tą bombę drugą i może nie będzie tak źle.
I'm on it, Commander.
Już tam idę.
Dobra.
Wyznaczam strefę ogniową.
Wypatruję wroga.
Roger. I've got my eyes on.
Broń w pogotowiu.
Nie jest najgorzej. Tam gdzieś są, dwie grupki są.
Co to do cholery było? Wróg w polu widzenia.
Dobra, i jakaś jedna się ujawniła. Oczywiście nie trafiliśmy.
Cel nie został trafiony.
Ukryli się tam, weszli głębiej. No dobra.
Solid copy. Enemy spotted.
Wow! Ale by się teraz przydał nam panek z jego rakietami. No dobra, ale niestety to 1%. To nie jest zbyt dużo.
Aye, aye, Commander.
Pójdziemy za pełną osłonę. Stąd kogoś widzimy. 30%. Myślę, że pójdę za pełną osłonę tutaj.
Okej.
No i sobie strzelę. A co bym sobie nie strzelił? Niestety, niestety nam to nic nie dało.
Muszę się lepiej złożyć.
Wyruszam.
Asia stąd będzie mogła strzelić. Niech strzela. Fuck!
Oj, kiepsko.
Mamy problem z celnością.
Tak jest, dowódco. Przeczesuję teren.
Ale może nam nic nie zrobią. Troszkę się ich narobiło. Dziwne to zagranie, no ale dobra, nie wiem. Nie będę wnikał.
Chyba kiepsko wynik.
O kurde,
Paliwo zaraz pierdyknie.
to zaraz wybuchnie. Dobra.
Incoming fire.
Na szczęście oni też nie trafiają, tak jak my. Ale się kurde podszedł blisko. Dobra.
That was close.
Dobra. Kurde, ale ładują w nas jak...
It's raining death over here.
34. 30. No, tamtych pasowałoby ubić. Tutaj niby mam granat.
No dobra.
Robi się.
Biegnijmy tu.
Przedmiot zabezpieczony.
Zabezpieczmy to. Coś. 30%, 50% do tego na dole, dobra. Dobra. To jest połowiczna tylko osłona. Tu w ogóle nie ma osłony. Aha, dobra. Tu mam granat? Nie, tu mam pewnie skopa.
Już idę.
Ciekawe, czy stąd będę coś widział. Widzę. 35. 35 i 55 tego na dole. No to spróbujmy tego na dole ściągnąć. Dobra, niestety nie udało się nam. Ta sztuczka. Czy tam jest... Aha, ten tir jest otwarty z tyłu. No dobra, no dobra, no dobra. Dwóch widzimy. Tu jest 50, tu 46.
Rolling.
Może podbiegnijmy tu. Niech nasza pozycja zmieni. 66, 31, 3... To nie widzimy teraz tego w środku. Aha, no dobra. Ale tu gdzieś miałem 60 na którymś. Na tym miałem 60. Może zróbmy tak, że spróbujmy zniszczyć osłonę temu tutaj. Przy okazji tak wykończmy tego z tyłu.
Fastball special.
Jest ok. 70%, no dobra, ale to wystarczy nam pistolet, żeby ten. Tylko żebyś trafił. A będzie dobrze. No tak jest.
Już nie będziesz kozaczyć.
Dwóch załatwionych. Dwóch załatwionych. Tutaj zaraz nam wybuchnie pojazd, więc pasowałoby się gdzieś emigrować. No, zbliżmy się do nich.
Tak jest, dowódco.
Może akurat się uda ich obydwóch uszczelić. No to powinno wystarczyć. Ciekawe, czy się nam dwóch udało ich zabić.
Żryj, złamasie!
Ale loba rzuciła Asia. Nie, niestety tylko jeden się poszedł, się rozwalił. No ale już ich jest trochę mniej.
They're falling back.
Trzech załatwiliśmy, zostało nam ich jeszcze trzech aktywowanych.
Jestem pod ostrzałem.
Dobra, nie trafili. Ten się wycofuje.
Aha, wycofał się, ale się tamten połączył. No dobra. Dobra, nie trafił.
Jestem pod ostrzałem.
Nie trafił. Więc okej. Tam daleko ta mapa się ciągnie? Nie, nie tak daleko. Możemy troszkę podejść.
Ta jest.
Może kogoś sflankujemy. Jest. Jednego mamy flankowanego. Przy obydwu takie same szanse. No dobra. Czy stąd będziemy kogoś widzieli?
Rozumiem.
A stamtąd fajnie widziałem obydwóch. 65. Spróbuję dostrzelić do tego flankowanego. I pięknie.
Mam gnoja.
Mamy go załatwionego. Stąd. Nie pistoletem! Kurde, nie zmieniłem broni. Ale błąd!
Tak jest, dowódco.
Może stąd będę go widział. Dobra, widzę go. Niestety go nie flankuję, ale go widzę przynajmniej. 75. A, to całkiem nieźle. O, za 3 z pistoletu, no pięknie.
Chyba zacznę ich podliczać.
Dobra, mamy to wyczyszczone.
Moving.
Troszkę się tutaj przesuniemy.
Roger that. Scanning.
Aha, tam tira trafili. Tir wybucha. Ale zaczynamy to grać coraz lepiej, bo... O, fuck.
There's the target.
To będzie nas troszkę flankował, ten gnojek.
Tracą pozycję za pozycją!
They're moving around the side.
Dobra, mamy kolegów z drugiej strony.
Oh, it's go time.
Troszkę nas okrążają, no okej. Korci mnie zaryzykować, żeby go zajść od tyłu. Któregoś z nich widzę. Tego widzę. Aha, i tego tutaj widzę, no dobra. O, stąd widzę tego, tego i tego. No ładnie. Tego bym mógł nawet próbować ściągnąć. Nie pistoletem! Fuck! Damian, co ty kurde robisz? Ślepy w X-Coma nie gra.
Zróbmy ruchy. Podejdźmy tutaj, tak żeby mieć na 100% wiedzieć, że go zabijemy.
10-4.
100%, 100%. Dobra. Przez jeden mój kurde głupi ruch straciłem troszkę tempo akcji.
Nie ma problemu.
Teraz mogę pistolet przełączyć i spróbować tamtego uszczelić. No i oczywiście teraz nie trafiłem. Tu jest chyba połowiczna osłona, tu jest połowiczna, tam jest cała.
Tak jest, dowódco.
Widzę ich obydwu, no dobra. 35 i 55 na tego. No to spróbujmy tego, co jest 55 ustrzelić. Jest.
Aż mi fiknął.
Dostał jeden. Co on wymyśli? Ktoś podchodzi.
Co, to wszystko?
Ale nie trafił. Nie trafił. No dobrze, to my to wykorzystamy. 50%. Ale weź strzel wreszcie z normalnej broni, Darek. Poślij mu pełną serię. O właśnie, o to mi chodziło. Koniec misji? Nie. Mamy jeszcze dwóch gdzieś.
Nie ma problemu.
Ta muzyczka. Okej. Gdzie oni się mogli schować? Prawdopodobnie tutaj. W takim razie troszkę się cofnę, żeby się tutaj złączyć ekipą.
Let's do this.
Tutaj strzeliłem, to nie mogę już przeładować. Asia może przeładować. I tutaj jeszcze tam został, kto to jest? Paweł.
Już idę.
Na chwilę obecną nawet nie jest tak źle, wam powiem. W tej misji wreszcie wracamy do tego, do czego się przyzwyczailiśmy.
O, tak.
O, jest kolejna dwójka.
Chyba widzę wroga.
Watch the sides!
Dobra, kto ma granat jeszcze?
Zerkajcie na skrzydła!
Nikt nie ma granatu. No trudno. Będziemy musieli sobie poradzić bez granatu.
30% mamy. Tu dobra, jednego byśmy z nich mogli załatwić jakby coś. 25, 25.
Już tam idę.
Pójdźmy za pełną osłonę. 42. No to tego, co ma 42, spróbujemy ubić. Dobra.
Aż mi fiknął.
Ubiliśmy go. Zgodnie z moimi wyliczeniami to jest ostatni... Aha, nie mam run and gun. No dobra, nie mam run and gun. To nie będzie tak prosto, jak mi się zdawało.
Idę.
Ale stąd powinienem go sflankować. I go flankujemy, więc powinno być po zabawie. 90%. Nie! Pistolet! Uff, pistoletu za 3.
Chyba zacznę ich podliczać.
Zadanie wykonane.
Muszę na to uważać, ale misję zrobiliśmy tak, jak was przyzwyczaiłem, czyli bez nawet najmniejszej ranki. 10 wybitych. Tak jest! No i okej. Szkoda, Bartek, że nie żyjesz. Pewnie nie będziesz oglądał sezonu, będziesz oglądał u Superlacia, bo u niego zapewne trafisz do pierwszego teamu. No ale mam nadzieję, że jednak mimo wszystko wybaczysz mi to, że zginęłeś.
Wzorowa robota. Miejmy nadzieję, że wszystkie operacje pójdą równie gładko.
Dobra, Asia, tak jak zawsze nas przyzwyczaiła, jest naszym szturmowcem. Kurde, my mamy kolejnego supporta, dalej nie mamy heavy'ego i nie mamy snajpera. No dobra. Medal obrońcy dostaliśmy. Dostępna jest nowa instalacja, warsztat, okej.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
A my nadal nie mamy kasy. Zatem mamy medal. Medal obrońcy dostaliśmy. Trzeba będzie go jakoś w ogóle zmienić jego nazwę. Medal obrońcy. Jakby go nazwać? Nazwijmy go Waleczne Znamie. Dobra, może z dużej literki. Waleczne Znamie. Znamie. Waleczne Znamie. Wiem, może to tak trochę dziecinnie brzmi. Albo wiecie co? Lepszą chyba będzie blizna. Czyli mają pierwszą bliznę nasi żołnierze. Medal przydzielimy. Medal bym przydzielił może Asi, bo się tak tyle razy uchyliła, że zasłużyła Asia na medal. Salut! Brawo! Medal za odwagę. O, za odwagę też damy pewnie w przyszłości jakiejś nagrodę.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy. Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Już mam 13 techników. No super, tylko że kasy nie mam nadal. O kurde, Francja nas panikowała. No niedobrze. Dajcie nam jakąś wyprowadzenie z kasą. Kinga wróciła. No dobrze.
Sugerujesz, że mamy narażać życie naszych żołnierzy, żeby złapać jednego z tych potworów żywego?
Tak. Bez żywego okazu do badań mój zespół nie odkryje już raczej niczego nowego.
Czyli będziemy mogli próbować łapać ich. No dobra.
A niby jak mamy to zrobić?
Przeprowadzona przeze mnie sekcja zwłok potwierdziła, że fizjologia obcych jest zbliżona do naszej. Skoncentrowany ładunek elektryczny wystrzelony z niewielkiej odległości powinien doprowadzić do paraliżu poprzez zakłócenie.
No tak.
Z niewielkiej odległości? A jeśli ten plan nie zadziała? Myślisz, że warto ryzykować?
Tak. Nie znamy naszego wroga. Jak mamy powstrzymać coś, czego nie rozumiemy? Jeżeli złapiemy jedną z tych istot żywcem, może uda nam się porozumieć z nią.
I przesłuchać ją.
No może, kto wie.
Dowiedzieć się, czego chcą i skąd przybywają.
Ale bez kasy nic nie zrobimy.
Tak. Według mnie korzyści w pełni kompensują ryzyko. Mogę zbudować bezpieczną celę dla naszego jeńca, ale nie wiem, jak moglibyśmy się z nim komunikować.
Dobra.
Spokojnie.
To wszystko znacie, więc tego już wam nie będę przypominał. Dostaliśmy nowe cele. Tylko że nie mam kasy nadal. Miotacz łukowy. Materiału obcych. Może broń laserowa. Czy sekcja zwłok? Biało obcych. Nie, zbudujmy ten miotacz łukowy. 17 dni aż. To nie. To może jednak te materiały obcych przebadajmy, zanim to zrobimy. No nie mamy kasy, z dziewczyną nie mamy kasy. Mam ostatni dzień na wysłanie satelity, więc musimy go wystrzelić, a troszkę się nam tutaj paniki narobiło.
Nie mogę uwierzyć, że doktor Vahlen chce, żeby nasi żołnierze spróbowali dostarczyć tu któregoś z tych potworów w jednym kawałku, a co dopiero żywego.
Francja daje nam 80, Indie daje nam 60.
No ale wystrzelimy do Francji i spróbujemy uratować Europę.
Możliwości łączy satelitarnych całkowicie wykorzystane.
Bo wszyscy nam troszkę panikują.
Niezbędne dodatkowe łącze.
Może jakieś ja uprowadzenia przegapiłem? No kurde, sam już nie wiem.
Połączenie przychodzące.
No.
Dowódco, jak na razie jesteśmy pod wielkim wrażeniem projektu XCOM.
O, Indie nam nie uciekły. Były spanikowane i nie wycofały się z projektu.
Wasze niedawne osiągnięcia przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, a Rada nieczęsto udziela takich pochwał.
A to coś nowego. <laughs>
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Dobra, to coś nowego. Mamy troszkę kasy. Ile w ogóle mamy?
Nie udało mi się zapoznać z wieloma egzemplarzami ich technologii, ale wiem, że gdyby obcy zamierzali podbić Ziemię, raczej nie zdołalibyśmy ich powstrzymać.
Dobra, cele dla obcych możemy. Przekaźnik satelitarny też możemy robić, ale to kosztuje aż setkę.
Podejrzewam, że oni planują coś innego.
To będziemy musieli kasę jakoś skombinować na to. Na razie chyba priorytetem naszym będzie wybudowanie 3 satelit.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
No, na 3 satelity nas nie stać. Więc dwóch potrzebujemy. Teraz by się nam przydała jakaś misja z kasą, zdecydowanie.
Dozór satelitarny dostępny nad Francją.
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań.
Jest!
Ustalam współrzędne.
Dobra, tutaj nam się nic nie stanie. Tu będziemy mieli panikę w Egipcie. No to niedobrze. Ale polecimy do Manchesteru, bo tu jest kasa i duża panika. Manchester by się uspokoił. No dobra, lecimy na pewno do Manchesteru w następnej misji, ale to już będzie w następnym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.